Jeżeli traktujesz Biblię jako taki zestaw błogosławieństw i takich obietnic Bożych wyłącznie, no to przez jakiś czas oczywiście możesz doświadczać wspaniałych rzeczy i czuć się świetnie i świat może być kolorowy, ale oczywiście to się będzie działo tylko do pierwszego problemu, który się pojawi w twoim życiu, bo wtedy się okaże, że nie bardzo wiesz, co z tym zrobić, dlatego że przecież Biblia nic takiego nie mówi. A jeżeli zaczniesz czytać Biblię i pozwolisz jej mówić do ciebie jej własnym głosem, to zobaczysz, że historię Mojżesza, historię Abrahama, historię Dawida, historię Pawła, czy pierwszego Kościoła, czy proroków są pełne błogosławieństw, pełne Bożego działania, ale też trudnych doświadczeń. Też przedstawiają zwątpienie, przedstawiają porażki, przedstawiają nieposłuszeństwo i przedstawiają chodzenie w ciemności czasami. Pamiętaj, że psalmista Dawid to jest ten sam człowiek, który powiedział: błogosław duszo moja Panu i nie zapominaj wszystkich jego błogosławieństw. Jednocześnie powiedział: Boże, no może nie jednocześnie, ale powiedział także: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Biblia nie unika takich tematów. Zobacz, Biblia zajmuje się przedstawianiem prawdy, więc ona mówi nie tylko o błogosławieństwach, ale mówi też o naszych trudnych, codziennych doświadczeniach w życiu. I dlaczego to mówi? To bardzo dobrze, że o tym mówi, dlatego że jest zapisem tak naprawdę relacji człowieka z Bogiem i Boga z człowiekiem. Bóg dał nam Biblię, ale zanim ją dał, już długo przed tym komunikował się z ludźmi, a ludzie zwracali się do Niego. Biblia przedstawia nam szorstką prawdę, niczego nie ubarwia, niczego nie upiększa. Czytając ją będziesz doświadczać ludzkiego bałaganu, będziesz doświadczać przekazu, który jest nierówny, który jest szorstki i czasami jest też niewygodny. I musisz być na to przygotowany, przygotowana. Dlatego, że to wszystko ukazuje piękno Boga, jednocześnie ukazuje brzydotę ludzkich działań, tak jak krzyż, dokładnie tak jak krzyż. I przesłanie, które Biblia chce nam przekazać, jest takie, że jeżeli Bóg może być w tym wszystkim, co tutaj jest opisane, to znaczy, że może być wszędzie. Jeżeli Bóg może działać z ludźmi, którzy tutaj są opisani, z tymi słabymi ludźmi, to znaczy, że może działać z każdym, współpracować z każdym człowiekiem. Nawet z tobą.